Pani redaktor Renata Grochal, pani redaktor Dominika Długosz, pan redaktor Kamil Dziubka oraz ja, czyli Andrzej Stankiewicz. To będzie wyjątkowe świąteczne wydanie Stanu Wyjątkowego. W jakim układzie opozycja pójdzie do wyborów?
Od głosowania nad Sądem Najwyższym panowie się nie spotkali. Znaczy nie było ani jednego
Ale mówisz o spotkaniu Tuska z
Tuska z Hołownią.
Tuska z kimkolwiek.
Hołownią, tak? Mhm.
Oni nie rozmawiają nawet ze sobą o tym, że dobra, nie idziemy razem, ale to w jakim układzie idziemy i co chcemy razem załatwić. Znaczy, mam wrażenie, że Donald Tusk czeka, aż te sondaże wspólne PSL-u i Hołowni zaczną szorować po dnie i panowie przyjdą i powiedzą, wiesz co, to no tam jak...
On chce ich przeczołgać.
Weź nas na listę.
On chce ich przeczołgać.
Znaczy daj nam tam, no nie wiem, no żeby było przyzwoicie z 15 jedynek i jakoś się dogadamy.
Uważam, że to byłby najlepszy wariant, gdyby opozycja poszła w takim kształcie, że robi jedną listę Platforma, Hołownia i PSL i drugą listę robi Lewica.
No tak, ale tutaj wchodzą w grę już ambicje osobiste Szymona Hołowni, który po prostu nie chce iść z Tuskiem, bo on się boi, że po prostu Tusk go zniszczy.
Czy Rafał Trzaskowski zostanie kandydatem Donalda Tuska na premiera?
Jak rozmawiam z politykami Platformy, to tam nie ma dzisiaj realnie. Nikt nie rozważa takiego scenariusza, że Trzaskowski mógłby zastąpić Tuska w roli kandydata na premiera.
Tak, Rafał Trzaskowski jest świetnym kandydatem na prezydenta. Doskonałym. I w ogóle się nie zdziwię, jeśli będzie po raz kolejny kandydatem Platformy na prezydenta. Natomiast nie jest materiałem na lidera partii i nie jest materiałem na premiera.
Czy uważacie, że Warszawa jest świetnie zarządzanym miastem? Czy Trzaskowski...
To jakie to jest podstępne pytanie, no naprawdę.
Nie, czy Trzaskowski panuje nad ratuszem?
Nie, zadajmy pytanie inaczej. Czy Trzaskowski i jego otoczenie dostarcza paliwa PiS-owi politycznego? Tak, dostarcza. Tak Dominika <laughs> zasugerowała.
On po prostu nie ma w sobie, on po prostu nie ma w sobie czegoś, co ma Tusk, bo Tusk po prostu jest gotowy
Nie jest fighterem?
Nie jest drapieżcą takim.
Tak?
jeść trawę na boisku, żeby osiągnąć cel.
Trzaskowski nie jest drapieżcą. Robaki.
I
Nie, no
<laughs> Robaki.
robaki chce jeść.
A Trzaskowski?
A Trzaskowski chce jeść robaki.
ale nie jest politycznym brutalem.
Dlaczego jest tak cicho o lewicy?
Oni się chyba najszybciej pogodzili z tym, że tej jednej listy nie będzie i zaczęli robić swoje.
Chciałam pochwalić Lewicę właśnie, bo nie zgadzam się z tobą, że ich nie widać. Oni mają właśnie, są takim kontrapunktem dla Platformy i dla PiSu.
Jakie błędy popełnił Szymon Hołownia?
Jemu zaczęło też spadać właśnie w momencie, kiedy on starł się z Platformą o Sąd Najwyższy. Ja mam wrażenie w ogóle, że problem Hołowni jest taki, że jego istnienie, mówię o istnieniu politycznym, znaczy przestaje mieć rację bytu. To znaczy ja nie wiem po co jest Polska 2050.
Partia Hołowni nie ma struktur w regionach, nie ma pieniędzy na kampanię, więc ja nie wiem, czy ona w ogóle jest zdolna do samodzielnego startu.
Czemu Polskie Stronnictwo Ludowe obawia się koalicji z Szymonem Hołownią? On ma odrzucone sprawozdanie finansowe przez Sąd Najwyższy z potencjalną karą 3 lat utraty subwencji, jeżeli te subwencje mieć będzie. I teraz tak, PSL-owcy mówią, no ale to znaczy co, jak my wystartujemy z nim, on ma subwencję odrzuconą za rok 2021, w roku 2022, ale w 2022 rozliczał tak samo źle i w 2023, czyli teraz, też może mieć odrzuconą. I co wtedy? Oni się boją takiego ryzyka. Sytuacja nie jest jasna prawnie, więc ten Hołownia, spadające sondaże, brak struktury i potencjalny problem z kasą. No i masz odpowiedź na pytanie, dlaczego przed Wielkanocą niczego nie ogłosili, tak? Czy w razie objęcia władzy Donald Tusk będzie chciał i mógł przeprowadzić brutalne rozliczenia z PiS-em?
Tego oczekuje przede wszystkim twardy elektorat Platformy, więc z jednej strony Tusk musi to mówić, a z drugiej strony myślę, że już zostały pewne granice przekroczone, właśnie jeśli chodzi o szczucie przez media rządowe, że ta opozycja przy władzy będzie chciała pokazać, że to musi zostać ukarane, żeby się już więcej nie wydarzyło.
To jest głębokie przekonanie Donalda Tuska, że te rozliczenia są potrzebne i że on chce je przeprowadzić, ale jednocześnie jest to retoryka kampanijna. Dlatego, że po prostu niektórych rzeczy zrobić się nie da.
Jeżeli będziemy mieli do czynienia z takim kształtem prawa, jeżeli opozycja nie będzie w stanie odrzucać wet prezydenta, a nie będzie w stanie, i to już wiemy, to po prostu tych rozliczeń nie będzie.
Premiera części pierwszej w świąteczną niedzielę o 12:00. Część druga od południa w lany poniedziałek.
To jest Stan Wyjątkowy. Specjalny odcinek podcastu Stan Wyjątkowy. Posłuchaj na onet.pl i w aplikacji Onet Audio.